Cześć, witajcie w drugiej odsłonie Kuriera Sudeckiego, już w nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, który przynosi nam całkiem dobre informacje dla turystów, jeżeli chodzi o komunikację, ponieważ przede wszystkim wraca kolej do Świeradowa Zdroju, w zasadzie już wróciła prawie miesiąc temu, jeszcze w grudniu, wraz z nowym rozkładem jazdy e, pojawiły się pociągi do Świeradowa Zdroju, więc zdecydowanie ułatwi to dojazd w tę część Sudetów. Bardzo mocno to ułatwi sprawę chociażby tym, którzy idą główny szlak sudecki i zawsze był ten problem, jak się potem wydostać z tego Świeradowa. Teraz będzie łatwiej, więc super, że to się pojawia. W innych częściach Sudetów też będzie nieco łatwiej. Pojawia się komunikacja autobusowa w samorządach, chociażby na ziemi kłodzkiej. Gmina Stronie Śląskie, gmina Bystrzyca Kłodzka wprowadzają swoją komunikację autobusową, dzięki czemu będzie można w końcu dojechać do miejscowości typu Gierałtów, Bielice, Lasówka, Poręba. Generalnie miejsca, które raczej do tej pory były wykluczone i raczej ciężko było tam się poruszać w trybie innym niż albo z własnym samochodem, albo na kilka dni, tak żeby na koniec gdzieś jednak dojść, więc świetnie, że się to pojawia. Oczywiście połączeń mogłoby być więcej i w troszeczkę bardziej dogodnych dla turystów porach, aczkolwiek no pamiętajmy, że przede wszystkim ta komunikacja autobusowa jest pomyślana o mieszkańcach i to dla nich przede wszystkim te pory są ustalane, ale zdecydowanie na pewno będzie już z tym łatwiej. Kolejna sprawa, no jak widać jest zima, jak jest zima, to musi być zimno, śniegu co prawda mogłoby być nadal, nadal więcej, ale pamiętajcie o tym, żeby na bieżąco sprawdzać komunikaty lawinowe, przede wszystkim w Karkonoszach, chociaż i w Jesionikach się takie zagrożenie może pojawić. Natomiast mam też taki gorący apel do turystów pieszych, żeby sprawdzać przed wycieczką, czy wasza, czy wasza trasa nie przebiega przypadkiem po jakimś popularnym terenie dla nart biegowych, gdzie jest utrzymywany ślad maszynowo, żeby no, przede wszystkim takiego śladu nie zniszczyć, żeby nie wchodzić w konflikt, w konflikt z narciarzami. Bardzo łatwo możecie to sprawdzić chociażby w ulubionych mapach C Z. Można tam przejść na mapę tak zwaną zimową i tam są oznaczone, które miejsca są utrzymywane jako trasy dla biegówek. A jeżeli chodzicie na biegówkach, to też taki fajny tip na tychże mapach C Z, zwłaszcza po czeskiej stronie, ale również na przykład w masywie Śnieżnika czy w górach, w Górach Złotych, dokładnie w Górach Bialskich, a także w Górach Stołowych, pojawiają się aktualizowane ślady, czyli po prostu ratraki jak wyjeżdżają, podają swój ślad G P S i można sprawdzić, kiedy ostatni raz jechał tam ratrak, więc właśnie możecie sprawdzić, czy trasa jest utrzymywana na bieżąco, w jakim ewentualnie jest stanie. Także polecam gorąco mapy C Z i warstwa zimowa.
Będzie też nieco bezpieczniej w górach, ponieważ do kilku schronisk w Karkonoszach trafiły defibrylatory, czyli popularne A E D, które mogą uratować życie i zresztą wielokrotnie już się tak e, zdarzyło. E, chociażby Szrenica pod Łabskim Szczytem, Samotnia czy Strzecha Akademicka są już w takie defibrylatory, wypo-, w defibrylatory wyposażone, e, więc w razie gdybyście byli świadkami nagłego zatrzymania krążenia u jakiegoś turysty albo u swojego towarzysza, to wiedzcie, że, w okoli-, że jeżeli jesteście w okolicach tych schronisk, to e, można tam te, e, urządzenia znaleźć, a one naprawdę ratują życie. Oczywiście też gorąco polecam, żeby sobie przypomnieć podstawowe zasady udzielania pierwszej pomocy. No i liczymy, że takie defibrylatory będą się pojawiać jeszcze w kolejnych miejscach, chociażby na wieży na Wielkiej Sowie już taki jest, ale żeby w wielu innych schroniskach też się takie rzeczy pojawiały. Dobra wiadomość dla mojej branży, dla moich kolegów i koleżanek po fachu, czyli przewodnicy sudeccy. Droga stu zakrętów ma być oddana do użytku w kwietniu, pod koniec kwietnia ma być zakończony jej remont, bo rok temu tam doszło do osunięcia ziemi i przez cały zeszły sezon droga pomiędzy Karłowem a Radkowem była nieprzejezdna, co znacząco wydłużało czas przejazdu właśnie gdzieś od strony Radkowa, chociażby pod Szczeliniec czy Błędne Skały. Pod koniec kwietnia ma być droga oddana do użytku, a jest nawet taki plan, wykonawca stara się, żeby już wkrótce pojawiła się chociażby możliwość przejazdu wahadłowego, czyli raz z jednej, raz z drugiej strony, więc miejmy nadzieję, że tak faktycznie będzie, że będzie nam troszeczkę łatwiej. A z nowości wydawniczych, bo wiem, że parę osób już z tego też korzystało po poprzednim wydaniu Kuriera, co mogę teraz polecić? Na targach książki we Wrocławiu miała swoją premierę wznowienie książki o duchu gór, czyli Karkonoszu. Autorki, autorką jest pani Lucyna Biały, wydało to jeleniogórskie wydawnictwo Adrem. Więc jeżeli kogoś interesuje, interesuje temat tego legendarnego, chyba najpopularniejszego legendarnego władcy gór, to można w końcu w języku polskim zdobyć taką całkiem, całkiem dobrą publikację, więc warto sobie do niej zajrzeć. Inną publikacją wartą uwagi jest wydane przez wydawnictwo Bezdroża pozycja, która się nazywa Pierwsza pomoc w górach i to jest takie kompendium dla ludzi, którzy są zainteresowani taką pierwszą pomocą specyficzną właśnie bardziej dla gór. Tam zasadniczo jest powtórzenie zasad, które powtarzają się na kursach kwalifikowanej pierwszej pomocy, ale jest to napisane przez ratowników górskich, przez ratowników medycznych, bez zbędnych okólników i opisywania nie wiadomo czego, tylko konkretnie, dobrze, odpowiednie procedury, więc generalnie bardzo gorąco polecam, żeby się z tą książką zapoznać, zwłaszcza jeżeli nie byliście na kursie pierwszej pomocy albo byliście tam dawno. Książka jest też wyposażona w rysunki, które troszeczkę to wszystko ułatwiają, a i każdy rozdział jest poświęcony osobnemu zagadnieniu, na przykład hipotermia, uderzenie pioruna, jakieś wysokie wypadki, wypadki wysokoenergetyczne.
I każdy rozdział jest zakończony też takim podsumowaniem mówiącym, co trzeba w danej sytuacji zrobić, więc no naprawdę bardzo to ułatwia całą, całą tę sprawę. Więc gorąco tę pozycję polecam. A także polecam, żeby zaopatrzyć się w nowe Sudety, czyli czasopismo, które no w ostatnich latach ukaza-, ukazywało się dość nieregularnie, ale teraz no, pojawiła się tam nowa redakcja i jest plan, żeby Sudety odzyskały swoją świetność, więc pomóżmy im, kupmy to bardzo wartościowe wydawnictwo. Ono jest dostępne w salonach prasowych, ewentualnie w niektórych oddziałach P T T K, albo oczywiście też można za, chyba jeszcze zamówić prenumeratę, więc gorąco do tego zachęcam. Podobnie jak również na koniec gorąco zachęcam do wsparcia ratowników i ich rodzin, ponieważ doszło w ostatnich miesiącach do wypadków. Przede wszystkim no, tragiczna sytuacja stała się w austriackich Alpach, gdzie prezes Grupy Karkonoskiej Daniel Chojnacki zginął. Jego dosyć liczna rodzina aktualnie potrzebuje pomocy, więc można wesprzeć chociażby jego piątkę, piątkę dzieci na zbiórce. Z kolei mój kolega z grupy sudeckiej GOPR również potrzebuje pomocy, ponieważ uległ wypadkowi i czeka go długa, ciężka, na pewno bardzo kosztowna rehabilitacja, więc jeżeli chcecie pomóc Jarkowi, to również bardzo gorąco do tego zachęcam. Linki do obu zbiórek znajdziecie pod tym filmem. Pamiętajcie, oni pomagają Wam, Wy możecie teraz pomóc im. A tymczasem to wszystko w tym kurierze. Do zobaczenia, mam nadzieję, jak najszybciej.